dwa tysiące osiemnastym roku PiS wprowadził podatek od deszczu. Tak, to nie żart. Podatek od budynku jest podatkiem od deszczu, bo na dach <laughs> budynków pada deszcz.
Czy podatek od psa to twój obowiązek? Tak. A w tym roku nastąpiła podwyżka do ponad stu siedemdziesięciu złotych.
I bardzo chcemy uniknąć obciążania polskich rodzin jakimiś wyższymi składkami czy podatkami. To chyba też zrozumiałe.
Gdy rząd szuka kasy, jako pierwsze na celownik idą podatki. Trzeba podwyższyć, żeby ta nienasycona hydra dalej mogła konsumować ciężko wypracowane przez Polaków pieniądze. Jesteście na kanale A To Ciekawe. I w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się nowym podatkom, które skutecznie uszczuplą nasze portfele oraz takim, które są kompletnie oderwane od rzeczywistości. Zostawcie łapkę w górę oraz suba i możemy przechodzić do tematu. Mam wrażenie, że gdzieś po drodze jako społeczeństwo zgubiliśmy kompas. Obiecywano nam Europę wolności, dobrobytu i współpracy. Tymczasem coraz częściej czuję się, jakbyśmy byli po prostu bankomatem dla brukselskich urzędników. Urzędników, którzy wymyślają coraz to nowsze sposoby, żeby uprzykrzyć nam życie. I, co ważniejsze, opróżnić nasze konta. Unia Europejska po raz kolejny planuje zajrzeć do naszych portfeli i wyciągnąć stamtąd trochę pieniędzy przez regulację E T S dwa. Brzmi to może niewinnie, jak jakiś techniczny skrót, ale w praktyce to nic innego jak nowy, ogólnoeuropejski podatek od codziennego życia. To rozszerzenie systemu handlu emisjami na budynki i transport. I teraz posłuchajcie, jakie będą tego realne skutki dla każdego z nas. Po pierwsze, wyższe rachunki. Ceny energii i ogrzewania mogą wzrosnąć, bo do kosztów doliczy się opłaty za emisję. Jeśli mieszkacie w starszym bloku albo w domu, który nie jest pasywny, uderzy to w was ze zdwojoną siłą. Po drugie, droższy transport. Paliwo, bilety komunikacji miejskiej i przewozy towarów mogą podrożeć, więc codzienne zakupy również. Ten chleb, który kupujecie w sklepie, nie teleportuje się tam. Ktoś musi go dowieść, a teraz ten transport będzie droższy, co oczywiście zostanie przerzucone na klienta. Po trzecie, kosztowne modernizacje. Wielu ludzi będzie zmuszonych wymieniać piece, ocieplać domy lub kupować droższe auta elektryczne. Zastanawiam się, kogo dzisiaj przy tej inflacji stać na generalny remont domu i wymianę źródła ciepła na już, bo Bruksela tak postanowiła. Po czwarte, utrata miejsc pracy. Część zakładów i kopalń może zostać zamknięta, co uderzy w zatrudnienie w niektórych regionach. Mówimy tu o realnych dramatach ludzkich, o ludziach tracących jedyne źródło utrzymania w imię klimatycznej ideologii. Po piąte, nierówne obciążenia. Biedniejsze kraje i zimniejsze regiony, takie jak Polska, zapłacą relatywnie więcej, bo potrzebują więcej ciepła i mają mniejsze oszczędności na transformację. Niemiec czy Francuz odczuje to inaczej niż Polak, zarabiając średnią krajową. I na koniec płacenie za pozorne efekty. Jeśli U E będzie kupować offsety zamiast ciąć emisje realnie, obywatele zapłacą, a korzyści klimatyczne będą słabe. To jest po prostu biznes, handel uprawnieniami, a nie realna troska o planetę.
A co na to wszystko nasz rząd? Oczywiście Donald Tusk w ogóle nie protestuje w tej sprawie, bo jak widać chyba mu to nie przeszkadza. Nie słyszałam żadnego weta, żadnego twardego postawienia sprawy. Wygląda na to, że zgoda na E T S dwa została już dawno klepnięta, a my dowiadujemy się o tym po fakcie. I tak jak zawsze Polacy za te wszystkie zielone szaleństwa będą musieli zapłacić. Zapłaci pani Krysia za ogrzewanie swojego mieszkania i zapłaci pan Janusz, który musi dojechać starym dieslem do pracy, bo na elektryka go nie stać. To jest po prostu skandal. I jest to dziwne, że każdy kraj Unii Europejskiej zgadza się na takie coś, pomimo tego, że wiedzą, że jest to niepotrzebne. A może inaczej, oni wiedzą, że to jest potrzebne, ale nie do ratowania klimatu, tylko do łatania budżetów i przepychania ideologicznej agendy. Gdzie podział się zdrowy rozsądek przywódców? A skoro jesteśmy przy dziwnych podatkach, to zobaczcie, co na ten temat mówi Krzysztof Bosak.
Rozszerzenie podatku od deszczu. Słyszeliście, że jest podatek od deszczu? W dwa tysiące osiemnastym roku PiS wprowadził podatek od deszczu. Tak, to nie żart. Podatek od budynku jest podatkiem od deszczu, bo na dach <laughs> budynków pada deszcz. Dotychczas podatek obowiązywał wyłącznie dla budynków zbudowanych na działkach powyżej trzech i pół tysiąca metrów kwadratowych, które zajmowały ponad siedemdziesiąt procent działki, więc w praktyce to były po prostu obiekty przemysłowe czy handlowe. To już jest projekt przygotowany rządowy, że ten podatek będzie rozszerzony na działki powyżej sześciuset metrów kwadratowych zabudowane w pięćdziesięciu procentach. Także szykujcie pieniądze na rozszerzony podatek od deszczu.
Mówił on niedawno o podatku od deszczu, czyli opłacie za odprowadzanie wód opadowych. Tak, dobrze słyszycie. Płacimy za to, że pada deszcz na naszą działkę. Podatek od deszczu, ciekawe co będzie następne, może od słońca? A no tak, od słońca już jest. Opłata klimatyczna. Płacicie ją w miejscowościach turystycznych, even jeśli słońca nie ma. To jest czysty absurd, dojenie ludzi na każdym kroku. I zamiast opodatkować wielkie korporacje, co płacą u nas nieduże podatki w porównaniu do naszych firm, to jak zawsze pieniądze są zabierane ludziom najbiedniejszym. Giganci cyfrowi czy wielkie sieci handlowe transferują zyski do rajów podatkowych, a państwo ściga emerytkę za nieopłacony abonament R T V albo właściciela domu za deszczówkę. A o podatku od psów słyszeliście? No to już wiecie.
Czy podatek od psa to twój obowiązek? Tak. A w tym roku nastąpiła podwyżka do ponad stu siedemdziesięciu złotych. Opłata nazywana podatkiem od psa jest obowiązkowa, jeśli dany samorząd zdecyduje o jej wprowadzeniu. Gmina może, lecz nie musi jej pobierać. Zapłacisz ją między innymi w Krakowie, Szczecinie, Sopocie i Inowrocławiu. Uważasz podatek od psa za słuszny?
W wielu gminach trzeba płacić roczną daninę za posiadanie czworonoga, za to, że macie przyjaciela. Wiecie co? Ten nierząd wprowadza coraz to głupsze pomysły, które nie mają nic wspólnego z dobrze działającym państwem. To jest zarządzanie kryzysowe, ale nie kryzysem państwa, tylko kryzysem własnego budżetu, który trzeba łatać pieniędzmi obywateli.
Też odwagi panu ministrowi Andrzejowi Domańskiemu, bo to trochę odwagi trzeba. Mówię o projekcie yy, Opodatkowania banków. To ma paradoksalnie bezpośredni związek z tym, o czym mówiłem przed chwilą. Jeśli nasze państwo ma być państwem, które opiekuje się słabszymi, które gwarantuje wyższe zarobki i jeśli ma być państwem, a jesteśmy państwem, które, które ma być bezpieczne, a więc wymaga to gigantycznych inwestycji w naszą armię, to powoduje, że potrzebujemy po prostu więcej pieniędzy. Taka jest brutalna prawda. I bardzo chcemy uniknąć obciążania polskich rodzin jakimiś wyższymi składkami czy podatkami. To chyba też zrozumiałe. I to jest powód, dla którego minister finansów i gospodarki zdecydował się na tę propozycję, a więc C I T od banków na dwa tysiące dwudziesty szósty rok trzydzieści procent podstawy opodatkowania, a później regresywnie w dwudziestym siódmym roku dwadzieścia sześć procent, w dwudziestym ósmym dwadzieścia trzy procent.
Spójrzmy na szerszy obraz. Mamy kryzys na granicy, wojna za wschodnią granicą, realne, egzystencjalne zagrożenia dla naszego bezpieczeństwa. Codziennie mamy doniesienia o próbach siłowego przekroczenia granicy, o niestabilnej sytuacji na wschodzie. A Unia Europejska zastanawia się, czy lepsze będą nakrętki plastikowe czy z papieru. Tak, priorytetem Brukseli są te irytujące, przyczepione na stałe korki do butelek, które utrudniają picie, a nie to, co realnie zagraża jej członkom. To pokazuje totalne odklejenie elit. Przecież to kompletny absurd. Jak bardzo Unia Europejska stała się czymś, czego w ogóle na początku nie przypominała. Z obietnicy strefy wolnego handlu i swobód obywatelskich stała się biurokratycznym lewiatanem, który chce regulować każdy aspekt naszego życia. Od tego, czym palimy w piecu, przez to, jakim jeździmy autem, aż po korek od naszej butelki z wodą. Unia miała być dla wszystkich, a nie dla tych, co akurat siedzą w komisjach europejskich. Miała być dla ludzi, a stała się narzędziem dla urzędników i lobbystów. To, co obserwujemy, to powolne dokręcanie śruby, a my, obywatele, jesteśmy tylko zasobem, który ma to wszystko sfinansować. Jestem bardzo ciekawa, co wy o tym myślicie. Czy zgadzacie się na to, żeby nowe podatki klimatyczne drenowały wasze portfele? Czy uważacie, że takie podatki jak ten od deszczu czy od psa mają jakikolwiek sens? I co myślicie o priorytetach Unii Europejskiej? Napiszcie koniecznie w komentarzach. Byliście na kanale A To Ciekawe. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę. Do zobaczenia następnym razem.